Słyszymy fragment kazania na górze, słowa Jezusa, który zaprasza nas do tego, byśmy prosili Ojca, który chce nam dawać dobre dary. Często wydaje nam się, że w relacji do Pana Boga to Bóg jest tą stroną, która potrzebuje się zmienić. My prosimy Go wytrwale, usilnie, a On musi zmienić swoje nastawienie do nas, musimy Go przekonać. Tymczasem ojciec jest dobry, a to my potrzebujemy po prostu pokornej postawy we względem niego. W pierwszym czytaniu słyszymy fragment modlitwy Estery w takich niecodziennych okolicznościach. Otóż Estera, królowa, żona króla Aswerusa, staje wobec decyzji, ważnej decyzji życiowej. Ma pójść do króla prosić o. Łaskę, o litość dla swojego ludu, ale boi się bardzo. Boi się, bo wie, że jest takie prawo, które mówi, że jeżeli król będzie nie w humorze, jeżeli nie będzie zadowolony z jej wizyty, to może ją wskazać nawet na śmierć. Czuje opór, czuje, czuje lęk w swoim sercu. Bardzo piękny fragment mówi o tym, że opiekun, jej opiekun Mardocheusz jakby Przynagla ją do, te, do tego, żeby podjęła ten wysiłek. Mówi, że, że jeżeli ona nie pójdzie do króla, to Bóg znajdzie sobie jakiś sposób, żeby ocalić swój lud. Natomiast ona zginie. I Estera zaczyna się modlić. Bardzo piękna modlitwa, w której powierza, poddaje się Panu Bogu. To w niej musi się dokonać pewna przemiana która mówi, że zaufa Ojcu, zaufa Ojcu bardziej, zaufa Bogu bardziej niż swoim własnym możliwościom. I ta przemiana się dokonuje. Modlitwa zaprasza nas do właśnie pokornego poddania się Panu Bogu. To nie Bóg musi się zmienić, to my potrzebujemy stanąć wobec Niego z pokorą.